Jeżeli chodzi o pierwszą grafikę, pokazuje nam ona dwa kluczowe poziomy cenowe. Pierwszy z nich jest to Realized Price, jeżeli chodzi o inwestorów krótkoterminowych. No i aktualnie ten poziom cenowy to okolice stu dwunastu i pół tysiąca dolarów. No i sam raport wskazuje na fakt, że im dłużej przebywamy poniżej tego poziomu cenowego, tym bardziej rośnie prawdopodobieństwo dalszej korekty. No i tutaj potencjalnym poziomem wsparcia są okolice osiemdziesięciu dziewięciu tysięcy dolarów, czyli jest to średnia cena aktywnych inwestorów z wyłączeniem monet uśpionych. Także jak widzicie, no pierwszy slajd nie jest zbyt zachęcający. A jeżeli spojrzymy na grafikę drugą, która pokazuje nam aktualny procent supply Bitcoina w proficie, no to tutaj również spadliśmy do poziomów niewidzianych od sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. No i tutaj również mamy wskazanie, że jest to dość kluczowy poziom, ponieważ to właśnie przedział między siedemdziesiąt a dziewięćdziesiąt procent supply w proficie wskazuje na utrzymanie się trendu wzrostowego.